Ten gościu, co z nim leci, jest totalnym kotem, nie? On nie ma żadnej... <laughs> Co jest, kurde? On nie ma żadnej ochrony, nie? Żadnych szelek ani nic. Ten z tyłu w białym. <laughs> A widzieliście to? <laughs> Kurde, totalny czubek. Dobry wariat. Dobry, dobry, dobry wariat. No i mieliśmy zajebiste szczęście, bo górki były naprawdę strome, a paliwo nam się skończyło. Przy samym wjeździe tutaj na samą górę. Dosłownie na samym parkingu skończyło nam się paliwo. A był tam dystrybutorek na dole, jak sobie podjeżdżaliśmy.
Muszę dobrze, że
I mówię do Marty, dobra, zatankujmy. Później. Marta.
później, no co?
Później.
No to na pewno mają gdzieś niedaleko.
Teraz będziemy pchać. Ubierz się, kobieto.
Nie mówisz się,
Taka rozgołocona chodzisz. Dam ci ręcznik jeszcze, spoko. Tak się do świątyni wchodzi.
Jak się oszczędza?
To nie ma nic do oszczędzania. Chodzisz rozgołocona. Nie powiem jak co.
Ty też byś musiał mieć, jakby były inne zasady.
Ale zasady są takie, jakie są i zasad nie zmieniamy.
No to dlatego idę w ręczniku.
Ej, weź przykryj te nogi. Zakryj się. Dobrze, że palców u nóg nie każą zakrywać.
Wygląda trochę jak Marta, jak jej ostatnią czekoladkę zabiorę. Zrób taką. <laughs> No powiem wam, że wczoraj byliśmy na tym Monkey Trail i weszło się na tą górę i taki widok, no spoko, jakiś widoczek. Ale wchodzisz tutaj, człowieku, i patrz to. To jest nasza ulubiona część, czyli to, co w Azji lubimy robić najbardziej.
Chodzić po schodach.
No to miejsce musi na pewno każdy obowiązkowo odwiedzić, jeżeli jesteście w Phuket. Phuket to nie tylko nocne życie, ping-pong party i plaże, ale przede wszystkim takie rzeczy jak to. Polecam. Powiem wam, że robi takie wrażenie, że aż się stąd nie chce iść. Czuć respekt do tej kultury. W tym momencie przypominasz sobie, że nie masz paliwa w motorze.
Przepraszam, <laughs> moja wina.
I tym buddyjskim akcentem życzmy sobie, żeby Essunia nie opuszczała nas w 2023 roku. Essa!
Długo musi.
Ciężko, nie?
Trzeba chyba paznokciami spróbować to robić. Chociaż tamten gościu najlepiej robił to właśnie opuszkami, nie?
Gdzie mój telefon?
Ja go mam.
Masz?
O, patrz, jak ten leci. Do tej pory chyba śmiało mogę powiedzieć, że ta rzecz najbardziej zrobiła na mnie wrażenie w Tajlandii. Ostatnio byliśmy na... To chyba był też mały Budda, co? Jakiś taki. Prawda, tam na nas zrobiło wrażenie to, że było bardzo dużo schodów. Ponad 300 metrów do góry trzeba było wejść schodami samymi. Ale to robi wrażenie samo w sobie.
Lepsze. Słuchajcie, to jest lepsze. Musicie się tutaj pojawić. Musicie, to jest must have.
No i można wjechać sobie tu motorem, nie trzeba chodzić. Pamiętajcie, parkujcie zawsze motor w miejscach wskazanych do tego. Bo później przestawiam wam motor i musicie znaleźć ten, którego szukacie w tym gąszczu. No dobra, znalazłem go.
Musieliśmy zatankować, bo było 0,0. Sprzedają w takich buteleczkach 0,8? 0,8, tak? Litra?
0,8 litra.
0,8 litra za 40 batów. Normalnie się tankuje w takich z tego czegoś.
W mniejszych miejscowościach, bardzo małych wioskach, albo nawet gdzieś koło dżungli można spotkać czasami takie właśnie albo sklepy, albo takie dystrybutory, gdzie można sobie zakupić po prostu benzynkę. Ale to jest ciekawe, że w butelkach tak sprzedają.
Ale w tych jest drożej niż normalnie.
Ale to też jest drożej, no bo 0,8 tutaj miałeś za 40 batów, a na stacji paliw kosztuje około 36 batów za litr.
No.
Ale biznes się musi kręcić, nie?
Tak. My jedziemy na słoniki zobaczyć, czy będziemy mogli się z nimi wykąpać.
Na plaży.
Zobaczymy, ile to kosztuje, więc do zobaczenia!
One more, chup chup. Okay, good girl. Pakai.